W trzeciej rundzie Grand Prix Zbąszynka w siatkówce plażowej piasek był nie tylko gorący, ale również zimny i mokry. Pogoda nie ułatwiała ani zawodnikom, ani organizatorom. W największym upale grały kobiety. W finale spotkały się dwie pary z Poznania. Wygrały Joanna Przybylska i Anna Baranowska, które były lepsze od Karoliny Kohut i Natalii Geremek. Trzecie miejsce zajęły Oliwia Szulc i Joanna Dura.
Jeśli chodzi o mecze grupowe, to faktycznie było łatwo, aczkolwiek duchota, która tutaj była, trochę przeszkadzała. A finał faktycznie zagrałyśmy ze swoimi koleżankami z klubu. Było ciężko, ale na szczęście udało się wygrać.
W kategorii mikstów, czyli panie grają z panami, najlepsi byli Joanna Dura i Dawid Połomka. Drugie miejsce zajęli Karolina Solarek i Michał Kadaj, a trzecie Oliwia Szulc i Karol Dębniak.
Nieskromnie mówiąc, my mamy swoje umiejętności, ale poziom był, myślę, że wyrównany i fajnie się grało.
Jak na razie w klasyfikacji prowadzimy, także mamy nadzieję na zwycięstwo w całym cyklu.
Rozgrywki mężczyzn odbywały się w sobotę i niedzielę. Po kilku sobotnich meczach nad Zbąszynkiem pojawiły się czarne chmury. Na domiar złego burza wyłączyła lampy oświetleniowe. Organizatorzy uznali, że przełożą rozgrywki.
Czekaliśmy na poprawę warunków, niestety nic nie zapowiadało tego, że będzie możliwe granie. Była burza, która niestety uniemożliwiła wczoraj dokończenie rozgrywek.
Drugiego dnia frekwencja była nieco niższa, ale pogoda już znacznie lepsza. Rozgrywki odbyły się w błyskawicznym tempie. Pierwsze miejsce zajęli Michał Gurdak i Jakub Gurdak. Drugie miejsce zajęli Adam Augustyniak i Eryk Ksej, a na trzecim miejscu uplasowali się Piotr Bimek i Krzysztof Kwiatek.
Było widać po punktacji, no wszystkie praktycznie ważniejsze mecze na przewagi, trochę szczęścia, trochę siatka pomogła. No i pogoda przede wszystkim, nie? Przez wczorajszą burzę dużo drużyn się wykruszyło i to dzisiaj przyspieszyło całą drabinkę.
W trzeciej rundzie spotkań wzięło udział łącznie 31 drużyn. Kolejny, a zarazem ostatni finałowy turniej odbędzie się 2 sierpnia. Obowiązuje rejestracja elektroniczna na stronie osir.zbaszynek.pl.
TV Sport Info Zbąszynek. Ośrodek Sportu i Rekreacji. www.osir.zbaszynek.pl.